Przed chwilą zapadło orzeczenie TSUE, które stwierdziło, że Polska będzie musiała 1 000 000 euro dziennie płacić za to, że działają nadal sędziowie tak zwanej Izby Dyscyplinarnej SN. I za to, że prezes tego sądu, pani Manowska, wyznacza i pozwala na wyznaczanie kolejnych spraw w tej izbie. Ponieważ <clears throat> sędziów, tak zwanych sędziów, bo ze względu na to, że przeszli nielegalną procedurę, nie są to sędziowie, ale w każdym razie osób w tej Izbie Dyscyplinarnej jest 12 i mamy panią prezes 13, to kwotę miliona euro, czyli 4,5 4 miliony 600 tysięcy dziennie, musimy podzielić na 13 osób. No, to wychodzi pewnie ponad 300 tysięcy, sporo ponad 300 dziennie. Mam nadzieję, że Państwo, którzy jesteście w tej izbie, już te pieniążki zbieracie, bo jestem przekonany, że po upadku tego stanu braku praworządności państwo polskie do Was zapuka po te pieniądze. Także zbierajcie, oszczędzajcie, tak abyśmy mieli później z czego rekompensować, bo to nie może być tak, że za waszą działalność nie ma pieniędzy na lekarzy, na szpitale, nie ma pieniędzy dla emerytów, nie ma pieniędzy dla różnego rodzaju biednych ludzi, że za waszą bezczelność i arogancję mają zapłacić ci najbiedniejsi. Nie będzie tak. Z waszego majątku ściągniemy każdą złotówkę. Każde euro, które musimy przez waszą arogancję i brak dostosowania się do orzeczenia wpłacić do Komisji Europejskiej. Wszystko zostanie Polsce zwrócone z waszych osobistych majątków. Dziękuję uprzejmie.